Dzień dobry Państwu, proszę Państwa. E, wczoraj, było to chyba wczoraj, albo przedwczoraj, myśmy się myli, e, władze federalne postanowiły, że osoby, które będą e, przekraczały granice Kanady, nie muszą już mieć testu na, na koronawirusa. No fantastycznie, wszystkim się poprawia. W zasadzie to już wiele osób myśli, że jest jakby jak było, no bo a, dni dłuższe, nastrój lepszy, cieplej się robi, a, i w zasadzie można już jeść w restauracjach, można już wiele rzeczy robić, ale wciąż nie można jeszcze w przypadku osób niezaszczepionych latać samolotami, jechać pociągami, czyli co, zostaje dalej ta część y, niby praktycznie rzecz biorąc podobnego do Chin kredytu społecznego, bo to co są osoby niezaszczepione, są ludzie, <laughs> którzy po prostu nie posłuchali rządu. Czy to ma jakiś sens dzisiaj, żeby takie osoby nadal nie mogły e, podróżować? No chyba nie, bo skoro Kanada jest tutaj zupełnym wyjątkiem, dlaczego jest ta pozostałość? No proszę zapytać swoich posłów. Proszę naprawdę o tym mówić, bo to jest powolne gotowanie żaby. Dzisiaj chodzi o to właśnie niezaszczepienie, za chwilę będzie chodziło o coś zupełnie innego i osoby, które nie posłuchają w cudzysłowie rządu, będą miały gorzej. Będą miały po prostu tak, że będą sekowane na każdym kroku. A w tym momencie dotyczy to osób, które nie posłuchały rządu i nie przyjęły drugiej dawki szczepionki, nie są w pełni zaszczepieni. Niedługo może dotyczyć to trzeciej dawki szczepionki, boostera, nie wiadomo czego. Tresowanie. Proszę Państwa, nie dajmy się tresować. Nadal jeszcze odwołujmy się do tych wszystkich przepisów demokratycznego państwa prawa. I e, nawet jeśli Państwo są zaszczepieni i Państwa nie dotyczy e, to sekowanie i to ograniczenie, e, to naprawdę nie chodzi o to tutaj kto, kiedy i z jakich powodów się zaszczepił. Chodzi o to, żeby nie było tego rodzaju przepisów. Gangsteryzm, tak bym powiedział. Gangsteryzm państwa, które sobie na to pozwoliło w przypadku osób e, niezaszczepionych. No i pokazało, postawiło na swoim. Wbrew prawu, wbrew konstytucji. Jeżeli raz się coś takiego udało zrobić, jeżeli raz się przekroczy taką granicę, to później wiadomo, że będzie ona również w innych przypadkach przekraczana. Także proszę o interwencję. Proszę się stawić, proszę protestować, bo też proszę zwrócić uwagę, że te wszystkie przepisy, one są zawieszane, a nie usuwane całkowicie. I również osławiony e, paszport szczepionkowy. No wciąż istnieje, te wszystkie dane istnieją, prawda? To wszystko będzie ujęte w nowym systemie cyfrowej identyfikacji obywateli.
Czy o taki kraj nam chodzi, czy o taką wolność nam chodzi?